Cześć, witam na kanale Wędkarz Niedzielny. Dzisiaj będziemy kontynuować serię testów. Będziemy testować fotel feederowy firmy Jaxon. Trochę powiem na jego temat, trochę ocenię i czy to jest zakup wart uwagi. Oglądajmy. Na początek powiem o wadze. Nie jest to na pewno najlżejszy możliwy fotel na rynku. Jeszcze jedna kwestia transportu. Ja zazwyczaj jeżdżę na ryby autem, pewnie jak większość z Was, ale brakuje mu paska na ramię. Będę próbował go jakoś samodzielnie zamontować, ale jego zwyczajnie brakuje. Jest niewygodnie się go nosi. Można tutaj złapać, ale wtedy o, widzicie, się rozkłada, więc trzeba go łapać za materiał. Co pewnie też niekorzystnie wpłynie na te wszystkie szycia i sam materiał, chociaż wydaje się być bardzo solidny. No to rozkładamy. Trzeba pociągnąć, aż pykną zabezpieczenia. Tutaj to samo. I oparcie rozkładamy tak jak fotele w samochodzie tych starszych typów, które nie mają jeszcze elektryki. Podnosimy. No i tutaj może mamy możliwość regulacji, co też jest fajne. Nie wszystkie fotele to mają. Można sobie ustawić go tak, jak nam pasuje. Zakręcamy i mamy w takiej pozycji, w jakiej chcemy. Szybciutko. Bardzo fajna jeszcze jedna zaleta tego fotela. Proszę bardzo, on ma z tyłu bardzo dużą kieszeń na akcesoria. Tutaj spokojnie zmieszczą się jakieś fajki, czy półka, czy miski, czy nawet jakieś worki z zanętą. To jest bardzo fajna sprawa i bardzo wygodna. Jest zamykana na suwak, więc nie ma obawy, że coś nam wyleci w czasie transportu. Kwestia ustawienia nóżek. Zobaczcie, no jak jest nierówny teren. Ciach. Samo się dostosowuje. Bardzo fajny patent. Nóżki są szerokie, wygodne, na pewno się nie będą zapadały w błocie. Bardzo fajna sprawa.
Siadamy sobie, przekręcę ramię od razu. Proszę, i ramię też jest dokręcone. To jest ramię dedykowane dokładnie do tego modelu. Ale generalnie to nie jest tak, że musicie kupić konkretnie firmy Jaxon. Ja je kupiłem raz, że kolega polecił. No i muszę stwierdzić, że ono naprawdę jest bardzo wygodne. Zaraz Wam pokażę, tylko dokręcę. Wystarczyło tutaj dokręcić. Regulacja jest, tak jak widzicie, dowolna, tak jak Wam wygodniej. Mocujemy na sztywno. I jaka jest jego fajna zaleta? To pewnie większość, akurat większość będzie miała podobną funkcjonalność. Ale zobaczcie, przy łowieniu na rzece możemy sobie dowolnie to ramię regulować w pionie na przykład. I jeżeli chcemy sobie wędki postawić sztywno pionowo, to nie ma żadnego problemu. Tu oczywiście jest jeszcze wysuwane ramię. Więc proszę bardzo, na rzekę możemy ustawić, możemy sobie ustawić też dosłownie kilka, kilka przekręceń. Sobie regulujemy to ramię jak chcemy. Proszę bardzo, możemy sobie nisko ustawić, jeżeli tak wolimy łowić. Więc jest to bardzo wygodne. Na pewno niewątpliwą zaletą tego ramienia jest jego cena. Ja za nie zapłaciłem 99 zł. Myślę, że przy jakości wykonania, która jest naprawdę bardzo wysoka, ono jest całkiem stabilne, zwłaszcza jak się dokręci porządnie. Jedyna rzecz, proszę, przy siadaniu i wstawaniu, no trochę będzie się ruszało, ale to zawsze tak będzie. I to zawsze będzie minus takiej podpórki mocowanej do fotela zamiast podpórki wbijanej w ziemię. Natomiast to jest o tyle wygodne, że tutaj do nogi mocujemy sobie fajkę, opieramy tutaj sobie wędzisko. Zresztą za chwileczkę będę Wam pokazywał też to w szczegółach, jak wszystko zmontować. Powiem Wam, czego ja używam, jakie mi najbardziej pasują te podpórki już pod wędkę. I tak, jeszcze jedną rzecz, którą chciałem Wam pokazać, bo nie kupiłem sobie półki jeszcze z różnych względów. <clears throat> Zrobiłem sobie sam z takiej plastikowej podpórki na dokumenty ze starego Bazbara. Wykręciłem sobie końcówki i to się świetnie mocuje.
Powiedzmy w tym miejscu. Za chwileczkę ją przymocujemy, pokażę Wam, jak ona wygląda. Jako tymczasowa na pewno się sprawdzi, a jak znam siebie, to ja będę jej używał pewnie dopóki się nie połamie, więc nie wiem, czy to taki tymczasowy sprzęt będzie. Bardzo prosto, po prostu wiercimy dziurkę, skręcamy i przykręcamy tu od dołu do fajki i tyle. Skręciłem na dwa, widzicie? Żeby to było po prostu stabilne. Jeszcze dwa słowa powiem o podpórkach. Używam takich na dolnik. To jest taka klasyczna feederowa. Teoretycznie ona może też być używana jako ta przednia podpórka i chyba w zasadzie do tego jest dedykowana. Ale ja wiecie co, pewnie jak część z Was, ja łowię na komercjach dość często i przy braniu karpia ona zwyczajnie spada z tej podpórki, więc trochę nie spełnia swojej funkcjonalności, ale jest świetna jako ta tylna. Tutaj się nam sprawdzi idealnie, a z przodu używam grzebienia do topów. Tu akurat mamy Genloga i ona jest o tyle fajna, że tutaj wchodzi nam wędka i nawet przy mocniejszym braniu ona po prostu nam nie wyskoczy i ryba nam nie wedrze tej podpórki do wody. Montujemy. Wędkę sobie ustawiamy tak, żeby nam było wygodnie, żeby była pod ręką. Branie, szybkie zacięcie i sprawa zrobiona. Tutaj możemy na tych nogach sobie montować dowolne akcesoria. Tutaj nie wiem, miskę, półkę, karuzelę, co wam będzie wygodniej. Na tylnej można na przykład sobie parasol zamontować. W ogóle fotel jest super wygodny. On jeszcze tak trochę trzeszczy, bo jest zwyczajnie niewyrobiony. Niedawno całkiem go kupiłem. Natomiast parę słów, jeżeli chodzi o cenę. W zasadzie jest to chyba jeden z tańszych foteli, na pewno jest jednym z tańszych foteli w tej chwili dostępnych na rynku. Tańszy jest na pewno trochę ten decathlonowy, ze wszystkimi akcesoriami, tylko że Decathlon już go nie ma chyba w ofercie, przynajmniej ostatnio go nie było. On ze wszystkimi akcesoriami kosztuje coś koło 400 zł. Natomiast tutaj sam fotel kosztuje między 220 a 250 zł, w zależności w jakim sklepie. Ramię kosztuje stówkę. Fajki, no to tak jak znajdziecie i akcesoria do nich, a to już takie, jakie wam wygodniej, jak znajdziecie i u jakiego sprzedawcy. Fajka między 30 a 50 zł. Ja też sobie kupiłem Jaxona, no były bodajże po 35 zł, więc to też bardzo fajny, korzystny zakup. Tak jak mówiłem na początku, ta podpórka, to ramię do feedera kosztuje 99 zł.
Więc 500 zł można spokojnie się zmieścić z zakupem i uważam, że to jest doskonała alternatywa dla fotela Kuzo, który bardzo wielu wędkarzy sobie chwali. Natomiast tutaj jest przynajmniej 30-40% tańszy ten fotel Jaxona i osobiście jak dla mnie jest bardzo wygodny. Siedzieć w nim kilka godzin nad wodą, czekając na branie, nie jest to wyzwanie, on jest bardzo stabilny, tak jak Wam pokazywałem, nogi można sobie bardzo fajnie regulować, szerokie stópki, co jest na pewno dodatkowym atutem przy grząskim podłożu. Jedyny minus to w zasadzie jest jego waga. On jest trochę ciężkawy i nie ma możliwości zamontowania jakiegoś paska na ramię, czyli to są te dwa minusy. Na pewno w transporcie, jeżeli podjeżdżamy pod samą wodę samochodem, to w zasadzie nie jest to minus, natomiast jeżeli musimy przejść kawałek od samochodu, to już nawet przejście tam 300-500 metrów będzie wyzwaniem. Już reszty sprzętu pewnie nie weźmiemy, będziemy musieli nieść osobno cały fotel. Pomyślę, czy da się jakoś tutaj zamontować pasek. Ja nie znalazłem takiego miejsca, gdzie fabrycznie przygotowanego, gdzie można by go montować, więc będzie musiała to być jakaś samoróbka, ale będę próbował. Ogólnie na pewno zakup fotela można polecić. Jest wygodny, jest funkcjonalny i przede wszystkim jest tani, a jest dużo wygodniejszy. Łowienie na takim fotelu jest dużo wygodniejsze niż ze zwykłym fotelem i z podpórkami. To na pewno jest jego plusem. Nie jest oczywiście to sprzęt zawodniczy, wiadomo, jest to sprzęt amatorski, ale to też świadczy o tym jego cena. Między, tak jak mówiłem, między 220 a 250 zł nie sądzę, żeby udało Wam się znaleźć tańszy fotel. On jest bardzo dobrej jakości, te szycia są tutaj też bardzo, bardzo staranne, materiał, nie potrafię go nazwać, ale to jest taki jakiś plast z domieszką włókien syntetycznych w dużej mierze. Na pewno on nie namaka za szybko. Jest naprawdę wygodny, można w nim wygodnie usiąść, jest na plecach czy pod pupą, jest dość miękki. Nie ma tu dużo pianki w środku. Może to i dobrze, bo ewentualnie jakby namógł, to by się długo suszył, ale absolutnie można w nim wysiedzieć kilka godzin bez wielkiego uszczerbku dla kręgosłupa, co zwłaszcza u ludzi w moim wieku jest dużą zaletą i jest na pewno wygodniejsze niż te zwykłe takie krzesełka turystyczne. Można to spokojnie porównać z takimi fotelami karpiowymi dedykowanymi do zasiadek, gdzie one też muszą być inaczej profilowane, inaczej i na pewno bardziej wygodne. No i plusem jest to, że oparcie jest regulowane w jednej, co prawda, płaszczyźnie, ale można sobie je dostosować po prostu do swoich potrzeb, tak jak będziecie chcieli, można się bardziej położyć, można bardziej prosto usiąść. To na pewno jest duża wygoda. Ogólnie fotel polecam i jeżeli będziecie potrzebowali takiego sprzętu za niewielkie pieniądze, to na pewno warto wziąć go pod rozwagę. Dzięki bardzo za oglądanie filmu. Wodom cześć.